Cześć, siemano, z tej strony Darken. Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić e, takie intro w dwa D, które bardzo ładnie wygląda, a dużo się przy nim nie napracujecie, a jest ogólnie bardzo dobre. U mnie zresztą je widzieliście na początku. No więc tak, odpalamy naszą przeglądarkę, wchodzimy w YouTube i, i wpisujemy e, intro dwa D template Sony Vegas. I jest taki koleś, ma takie konto i klikamy w pierwsze. Tutaj sobie mm, wybieramy, jakie chcemy. Dajmy na to, nie wiem, dajmy na to te, tak? Wygląda mniej więcej tak. No to wpisujemy swoją nazwę. No i dobra, no i co trzeba zrobić? Klikamy download, to możemy sobie już zamknąć. Tutaj też. No i teraz musimy czekać trzydzieści sekund. Ja to szybko przewinę. Ok, czas już przeminął. Przeminął. Teraz klikamy download. Wy-, wyślę nas na Mediafire. No i klikamy download znów. A nam się ściąga, to nie jest jakieś strasznie duże. A za chwilę poczekamy. Ok. E, to możemy otworzyć w folderze, a to możemy już zamknąć. Ja już w tym czasie sobie otworzyłem Sony Vegas Studio. E, no i dajemy ten plik tutaj. W sumie chyba go musimy pierw jeszcze wypakować. Tak, tu jest mój mały błąd, no musimy pierw sobie jeszcze to wypakować. A tu, tu jest moje intro. Dajmy sobie new folder intro. Dajemy sobie tutaj. Możemy teraz to zrobić na dwa sposoby. Ja to zrobię, że weźmiemy open i dajmy sobie desktop, czyli pulpit. Tam jest moje zdjęcie, nie patrzcie. E, intro, intro. <clears throat> I tu jest open this. I e, tu klikamy i ignore missing file. Ok. No i proszę bardzo. To jest nasze intro. Tak wygląda no mniej więcej tak. Ale my nie chcemy tutaj tego napisu your name albo tu welcome, tak? Co musimy zrobić? Musimy scrollem sobie to wydłużyć. Klikamy tutaj. Nie, nie tutaj. Tutaj. I to welcome. Chyba że chcemy to welcome, to sobie e, zmieniamy na zapraszam, witam, coś typu sobie sobie dam. Witam.
No i tu sobie dam jakąś, dajmy na to, tylko muszę to zaznaczyć, jakąś tam sobie, um, dajmy na przykład, nie, w sumie to nie. Dajmy tutaj sobie jakąś czcionkę. Nie mam za dużo wgranych tych czcionek. Jakieś tam mam. No dobra, dajmy na przykład tą, tak? Zmieniamy. No i tutaj już zamiast tego welcome mamy witam. Teraz musimy jeszcze zmienić to your name. Klikamy znów tutaj. Zamiast your name wpisujemy swoją nazwę kanału lub jak tam się nazywamy, tak? Ja wpiszę Darken. No i zmieniamy sobie na czcionkę, jaką tam chcemy, lub kolor też możemy sobie zmienić. I całość powinna wyglądać dobrze. No, wygląda, wy, wygląda dobrze. No i teraz jeżeli już tam tu wstawiliśmy sobie coś, no to teraz to renderujemy. Zaznaczamy wszystko. Render as. Musimy poczekać chwilę. Ja tu już mam swój profil, no nie. Ja już tutaj mam swój profil e, YouTube H D. Klikamy render. Dosyć szybko to idzie, gdyż to jest niecałe dziesięć sekund. Ok, wyrenderowało nam się. Zobaczmy, jak to wyszło. O, moim zdaniem wyszło ładnie. A, i jeszcze jedna sprawa. Czasami tutaj są takie paski na górze. Jak to usunąć? Klikamy prawym przyciskiem myszy, klikamy Properties i e, coś tam aspect ratio, tak? Klikamy to i nasz obraz będzie rozciągnięty. Dobra, to było na tyle. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Trzymajcie się, cześć.